Witam, kochane kleszcze. Dziękuję za przybycie na szkolenie. Dziś poznamy coś nowego. Karta do usuwania kleszczy. Umożliwia samodzielne usuwanie kleszczy, które mogą przenosić groźne choroby.
Czy on nas obraża?
Ehm, borelioza i zapalenie opon mózgowych to poważna sprawa. Karty można używać do wyciągania kleszczy z ludzi i zwierząt. Obejrzyjmy film.
Wybierz nacięcie karty w zależności od rozmiaru kleszcza. Przyciśnij kartę do skóry i ostrożnie wsuń ją pod ciało kleszcza. Delikatnie przesuń kartę, unosząc ją lekko do góry i płynnym ruchem usuń kleszcza ze skóry. Za pomocą wbudowanej lupy sprawdź, czy kleszcz został usunięty w całości. Zdezynfekuj miejsce po zabiegu i obserwuj jego wygląd. W przypadku widocznego zaczerwienienia lub podejrzenia infekcji skonsultuj się z lekarzem. Zachowaj usuniętego kleszcza na wypadek konieczności jego zbadania. Poręczny i mały format karty sprawia, że mieści się ona w portfelu. Może być pomocna także przy wyciąganiu żądeł pszczół.
To wszystko. Uważajcie, kleszcze, bo produkty Bros są bardzo skuteczne. Do zobaczenia!
Bros czuwa i chroni.